Jestem Zuzanna Efimienko-Młotkowska, jestem środkową KS DevelopRes Rzeszów. Generalnie nie było takich ścisłych założeń, żeby, nie wiem, musi być koniecznie medal i tak dalej, ale myślę, że to każda z nas gdzieś tam w sercu miała. Wiedziałyśmy, że ten sezon i ten skład był na to gotowy, byłyśmy gotowe na walkę oczywiście o Mistrzostwo Polski. Takie było podejście od początku. Stopień realizacji, no jest niedosyt. Zawsze ten wicemistrzostwo to nie jest mistrzostwo, jest gdzieś tam jakiś taki smutek trochę w sercu. Ja też przychodziłam tutaj, miałam taką nadzieję, że przyniosę szczęście i w końcu uda się zdobyć złoty medal. Niestety się nie udało, ale mimo wszystko walka była bardzo fajna i trochę szkoda. No ja uważam, że do tego sukcesu, jakim jest niebywale to wicemistrzostwo, to przyczyniła się nasza ciężka praca. Ten sezon był naprawdę pełen wzlotów, upadków, dwie kwarantanny, jakieś drobne kontuzje i tak dalej. Był bardzo też długi, bo zaczęłyśmy przygotowania bardzo wcześnie. I myślę, że właśnie taka praca zespołowa i taki spokój, spokój w pracy, spokój, że tak powiem, na boisku momentami, w tych najważniejszych momentach i to nam, myślę, że dało właśnie to wicemistrzostwo. Myślę, że takim najfajniejszym wspomnieniem to jednak było wejście do tego finału, pokonanie ŁKS-u. Myślę, że to większość dziewczyn chyba by tak powiedziało, bo to był taki, myślę, moment przełomowy w tym sezonie, bo mówię, grałyśmy nierówno, ta gra falowała. Z ŁKS-em zaczęłyśmy bardzo źle, czego nie przewidywałam, bo przewidywałam, że jednak zaczniemy lepiej. No i jakby dla mnie właśnie byłej ŁKS-anki to było coś takiego, taki moment przełamania, że faktycznie Developres w końcu wszedł do tego finału i to było wielkie coś. Najgorszym wspomnieniem myślę, że był faktycznie ten koronawirus. Ja go przeszłam dosyć mocno, miałam dosyć silne objawy i faktycznie wspominam to bardzo źle. No, były pierwsze dni w domu, w łóżku i było bardzo ciężko. Później kondycyjnie było też bardzo ciężko wrócić. Pojawiały się też kontuzje, myślę, że też poniekąd właśnie przez to spowodowane. I to było zdecydowanie w tym sezonie najtrudniejsze. No taki najśmieszniejszy moment dla mnie, który na pewno będę wspominać, to była sytuacja z meczu z Chemikiem Police, jak grałyśmy tutaj. No nie jest to związane z moją osobą, to jest związane z osobą Magdy Grabki, <laughs> która weszła na zagrywkę i wykonała zagrywkę przed gwizdkiem. Żartowałyśmy sobie z dziewczynami, że no tak naprawdę to tylko ona chyba mogła takiego czegoś dokonać, bo ona jest jak taki promyczek szczęścia, że no tylko jej mogło się tak mówiąc przyfarcić. <laughs> I to była naprawdę śmieszna sytuacja, no myślę, że którą będę długo wspominać, że to było, mówię, taki bardzo nerwowy moment, stresujący, ona była też zestresowana, zagrała po prostu przed gwizdkiem i no to nas uratowało, bo zepsuła tą zagrywkę, więc <laughs> tak.
Dokładnie, to była naprawdę dla mnie bardzo zabawna sytuacja. Dla mnie najtrudniejszym meczem był pierwszy mecz play-offu z Kaliszem, ponieważ nie układał nam się bardzo ten mecz, a ja byłam kompletnie do tego meczu niegotowa, bo przez cały tydzień przed tym meczem nie trenowałam z powodu barku, problemu z barkiem i musiałam wejść wtedy w meczu i jakby pomóc zespołowi. To było coś trudnego, bo jednak bez treningu, bez takiego jakby czucia się boiskowego i w ogóle troszeczkę, mówię, braku czucia piłki, no summa summarum mówię, to było coś trudnego, ale wyszło dobrze, bo weszłam i pomogłam zespołowi, a to było najważniejsze, bo ten mecz też nie układał się niestety po naszej myśli. Mówię, podsumowując ten sezon, uważam, że mimo wszystko był udany. Był dla nas ciężki, mówię, było sporo kontuzji, te kwarantanny, dużo takich, mówię, gdzieś tam nerwowych momentów, ale też dużo pięknych momentów. Grałyśmy naprawdę momentami bardzo dobrą siatkówkę. Ja nie pamiętam, żeby tutaj Developres grał taką siatkówkę, jak było w tym sezonie. Naprawdę takie akcje, co się działy na boisku, nawet w tych meczach finałowych, no to jest coś niesamowitego. Emocje były ogromne. Uważam, że byłyby większe emocje, gdyby byli kibice. Na pewno by były większe emocje, więc to jest coś, czego ewidentnie zabrakło w tym sezonie. Dlatego mówię, mimo że zdobycia tego wicemistrzostwa nie ma aż takiej radości, bo myślę, że kibice też by dali nam tą radość. A jak tego nie ma, no to jest troszeczkę tak, no medal super, super, że wicemistrzostwo, fajnie, że walczyłyśmy, ale niedosycik jest. Ale cóż, uważam generalnie, że sezon był udany. Miałyśmy naprawdę super atmosferę z dziewczynami w zespole i mówię, za tym na pewno będę bardzo tęsknić. No i drodzy kibice, no do Was na pewno chciałam przekazać to, że bardzo Was brakowało w tym sezonie, bardzo. Mówię, było nam momentami smutno, że nie mogłyśmy cieszyć się z Wami i jakby przeżywać tych wszystkich emocji, bo wiem, że Wy byście dali nam tych emocji jeszcze, jeszcze więcej. Ale mam nadzieję, że już za niedługo wszystko wróci do normy. Pozdrawiam.